Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pasma Kultury. Bardzo się cieszymy, że do naszego studia zawitał dzisiaj marszałek województwa warmińsko-mazurskiego, pan Marcin Kuchciński. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panie rektorze, witam państwa.
Dziękujemy za przyjęcie zaproszenia. Ta wizyta pana dzisiaj tutaj u nas w Światowidzie, w naszym studiu jest e, związana z takim objazdem po województwie i spotkaniami z przedstawicielami mediów. Był pan w Ełku, był pan w Olsztynie. Co stoi za decyzją o tym, aby właśnie w ten sposób spotkać się i z mediami, i z mieszkańcami naszego województwa?
Powtarzam to zawsze, że moim, naszym celem jest zrównoważony rozwój i musimy dbać o każdy zakątek naszego regionu. Uznaliśmy ze swoimi współpracownikami, że być może na spotkania z dziennikarzami, które zawsze odbywało się na początku każdego nowego roku w Olsztynie, nie wszyscy mogą dojechać, czy z Elbląga, czy z Ełku. I, i uznaliśmy, że będzie to ciekawe doświadczenie i ciekawe wyzwanie, jeżeli zrobimy takie spotkania w Olsztynie, w Elblągu i w Ełku. I to dzisiejsze spotkanie jest właśnie efektem naszych, naszych, naszych rozmyślań. Jesteśmy po tym spotkaniu. Fantastyczna frekwencja, za co jeszcze raz serdecznie dziękuję. Widać, że te media elbląskie żyją, są, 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 są ciekawe i chcą przekazywać te wieści mieszkańcom Elbląga i nie tylko Elbląga. I dobra rozmowa.
No właśnie, podczas tej rozmowy padały pytania, które ja też muszę zadać. Jakie wyzwania stawia pan przed sobą podczas jakby nowej, nowej, nowego rozdania unijnego, jeśli chodzi o finansowanie, o środki, ale też tak prywatnie. Co by pan chciał, aby, aby za pana rządów w województwie się zadziało?
Jestem marszałkiem województwa, ale również jestem przewodniczącym zarządu. W zarządzie województwa jest pięć osób. Towarzyszy nam szereg współpracowników i wywodzę się z, bawiłem się w, w piłkę siatkową, w siatkówkę, grałem w siatkówkę, więc dla mnie bardzo ważna jest gra zespołowa. I tak też staram się w tym, w swoim, w swojej pracy to respektować i, i, i kontynuować. Bez wątpienia fundusze europejskie to jest to wyzwanie, które przed nami stoi, nowa, nowa perspektywa. Na pewno Krajowy Program Odbudowy, ogromne pieniądze, ogromne wyzwania. Musimy być dobrze przygotowani, żeby tym wyzwaniom sprostać i zainwestować każde, każdą złotówkę w nasz region po to, żeby żyło nam się wszystkim lepiej. Również tematy związane z ochroną, z, ochron- z ośrodkami ochrony zdrowia, infrastrukturą drogową, port morski w Elblągu, również wydarzenia kulturalne, obiekty kulturalne, muzea. To są naprawdę, tych wyzwań nie brakuje. Część z nich łączy się z K P O, część z nich łączy się z funduszami europejskimi, naszymi regionalnymi, a część również z naszymi działaniami jako samorządu województwa. Więc tak jak widzimy, tych wyzwań nie brakuje, ale nie brakuje nam również energii i do tego, żeby te, tym wyzwaniom sprostać.
Jesteśmy w Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu, w miejscu, w instytucji, która właśnie jest zarządzana przez pana marszałka. Jak ocenia pan w ogóle funkcjonowanie kultury, pozycję kultury nie wiem, kondycję kultury również w województwie?
Zawsze jest, zawsze to powtarzam, że zawsze jest, można zrobić dużo rzeczy jeszcze mocniej, jeszcze lepiej, natomiast nasze jednostki kultury są naprawdę wyjątkowe, wyjątkowo dobre. Jeśli chodzi o Elbląg, zarówno teatr, jak i, jak i Światowid, tak naprawdę w zasadzie w jednej inwestycji kończymy remont, druga jest zmodernizowana. No, byłem tu jakiś czas temu jeszcze przed modernizacją, dzisiaj mogę obejrzeć to naocznie, fantastycznie, fantastycznie rozwinięta, fantastyczne możliwości, chociażby to miejsce, w którym w tej chwili jesteśmy. Ale to, co najważniejsze, widać, że ta instytucja żyje. Wchodząc tutaj, setki dzieci, młodych ludzi, którzy uśmiechnięci, pełni radości odwiedzają i właśnie dla nich to, dla, dla nich to robimy, żeby, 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 ta, żeby ten aspekt kulturalny, ale również edukacja przez kulturę miała miejsce. Oczywiście Filharmonia w Olsztynie, muze- szereg naszych muzea i, i inne możliwości, jeśli chodzi o filię, ale również muzeum czy w Węgorzewie, czy we Fromborku. Więc dbamy bardzo mocno o tą część kulturalną, bo wiemy, że potrzeba tak naprawdę naszym mieszkańcom, oprócz tych ich takich twardych, niezbędnych rzeczy, odrobina czasu na, na muzykę, dobry teatr czy kino.
Tytułem końca, bo sporo o tym mówiliśmy, co pan rozumie przez pewną subregionalność, poprzez subregion elbląski, czy właśnie te działania, o których pan teraz wspomina, aby mieszkańcy tych terenów mieli dostęp do wszystkich możliwych rzeczy, które poprawiają jakość życia?
Nasze województwo jest rozległe obszarowo. W każdym miejscu, w każdym subregionie jesteśmy inni. Mamy inne potrzeby, inne oczekiwania i chodzi o to, żeby słuchać mieszkańców tych subregionów, żeby nie traktować wszystkiego z pozycji jakby stolicy województwa czy centralnego, bo inne oczekiwania będą na wschodzie, inne oczekiwania będą i potrzeby na zachodzie. Więc dla nas ta subregionalizacja jest bardzo, bardzo ważna, żeby słuchać oczekiwań i spełniać, spełniać te, spełniać te prośby i odpowiedzi, i odpowiadać na, na potrzeby mieszkańców.
Panie marszałku, bardzo dziękuję za to, że znalazł pan dla nas czas i mam nadzieję, że to nasze, co prawda, pierwsze tutaj spotkanie, ale nie ostatnie.
Dziękuję pięknie. Gorące pozdrowienia dla wszystkich mieszkańców Elbląga i subregionu elbląskiego.
Dziękuję bardzo.